Obecnie nasza średnia wieku wynosi siedemdziesiąt dwa lata mężczyźni, osiemdziesiąt lat kobiety według badań z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W dwa tysiące dziewiętnastym średnia ta była dwa lata dłuższa. Nie ma nowszych badań, ale zapewne będą szokujące, zważywszy na wydarzenia ostatnich lat. W dwa tysiące dziesiątym roku na prawie siedem miliardów ludzi czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy miało ponad sto lat, z czego około tylko czterysta osób miało ponad sto dziesięć lat. Wydaje się długo. Chciałbym Ci przedstawić Li Qingjuna. Opowiedzieć Ci wyjątkową historię tego ponad dwumetrowego zielarza, który urodził się w sześćset siedemdziesiątym siódmym roku po Chrystusie, a zmarł zaraz przed drugą wojną światową, przeżywając dwieście pięćdziesiąt sześć lat w doskonałej kondycji. Zmarł oczywiście przypadkiem niedługo po tym, jak zainteresował się nim zachodni świat. Wiadomość o jego wieku wywołała niemałe poruszenie. Dziennikarze śledczy dotarli w archiwum carskim w Chengdu do listów gratulacyjnych dla Li z okazji stu pięćdziesiątych urodzin oraz dwusetnych, co potwierdzało jego datę narodzin oraz wiek dwustu pięćdziesięciu sześciu lat, ale nie to jest najciekawsze. Zanim sprawdzimy, jaki był jego sekret długowieczności, chciałbym zwrócić Twoją uwagę na coś, o czym wspominałem kilka razy, a co doskonale obrazuje nam jedyne zdjęcie Li Changyuna. Zwróć uwagę, że ten ponad dwustupięćdziesięcioletni Chińczyk nie wyglądał wcale na Azjatę. Jego rysy twarzy pokazują, kim byli naprawdę mieszkańcy Chin, zanim pojawiła się tam nowa rasa Azjatów po repopulacji na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Jego wiek potwierdzali inni najstarsi mieszkańcy prowincji oraz zapiski na jego temat z racji funkcji, którą pełnił, carskiego radcy oraz zielarza. Służył on oczywiście kilku władcom. Li opowiadał, że jego mistrz i nauczyciel żył ponad pięćset lat, co wydaje się dziś absurdalne. Biblia wspomina o wielu ludziach żyjących znacznie dłużej. Adam żył dziewięćset trzydzieści lat, rekordzistą z dziewięćset sześćdziesięcioma dziewięcioma przeżytymi latami był Matuzalem. Przed resetem, mimo powszechnie panującej propagandy, ludzie żyli znacznie dłużej od nas. Choroby, które toczą obecnie cały świat, są niczym innym jak jedną z broni, zresztą opatentowanych przez naszych najeźdźców. Zwróć uwagę, że wszystkie te patenty pochodzą ze Stanów Zjednoczonych. Wszystkie najgroźniejsze wirusy, choroby zostały stworzone przez człowieka w laboratorium. Mogą próbować twierdzić, że jest inaczej, ale wystarczy tylko spojrzeć na ostatni patent na liście, który został zgłoszony w dwa tysiące piętnastym roku, czyli jakieś pięć lat przed wybuchem ostatnich wydarzeń.
To jak to jest? Mieli lekarstwo w dwa tysiące piętnastym roku, czy może dopiero robili wirusa? To oraz szereg innych czynników, takich jak żywność, woda, lekarstwa, opryski, żarówki, anteny, długo można by wymieniać, są sposobem, za pomocą którego skracają nasze życia diametralnie. Ale powróćmy do historii Li, który w siedemset czterdziestym dziewiątym roku po Chrystusie wstąpił do chińskiej armii jako instruktor sztuk walki, doradca do spraw taktyki wojskowej oraz zielarz. Nie tylko doskonale znał różne zioła, ale intuicyjnie potrafił dobrać je pod każdego pacjenta. Niedługo przed swoją śmiercią, na zaproszenie gubernatora Syczuanu, generała Yang Sena, zapytany został przez niego o jego sekret długowieczności. Pytany, co je, odpowiadał, że ryż z winem ryżowym, a do tego używał szereg różnych ziół. Oczywiście nie zapominał on o pracy nad kondycją fizyczną oraz oddechem, ćwicząc różne sztuki walki, co oczywiście również jest niezmiernie ważne. Ale dzisiaj chciałbym przyjrzeć się pewnemu ziołu, które trzymał w ręce, czyli tarczycy bajkalskiej, zwanej również bajkaliną. W ręce dokładnie trzymał korzeń, korzeń bajkaliny, która występowała na terenach byłej Tartarii, czyli Rosji, okolicy jeziora Bajkał, Mongolii, Chin, Japonii. Raz na jakiś czas robił sobie taką kurację bajkaliną, przez co wydłużał swój telomer komórek, które dzięki bajkalinie wchodziły w stan senescencji, w związku z czym komórki te nie obumierały, tylko przedłużały swoją żywotność o pięć kolejnych cykli. Mówiąc prostym językiem, najzwyczajniej zatrzymywał starzenie komórkowe dzięki bajkalinie, ale to nie jedyny czynnik, który pozwalał mu na tak długie życie. Zapominaj, że zażywanie samej bajkaliny nic ci nie da, jeśli twój organizm będzie zatruty różnymi lekami oraz nieprawidłowym odżywianiem się, brudną wodą, która tylko z pozoru często wydaje się czysta. Nie zapominaj, że w większości składamy się z wody. To ona bardzo jest istotna i często zanieczyszczona, nawet w butelkach, które kupujemy w sklepie. Bliżej temu przyjrzymy się w następnych odcinkach. Zwróć uwagę, że Li praktycznie przez całe swoje życie spożywał tylko ryż z winem ryżowym, co prawdopodobnie było jednym z kluczy do jego długożywotności.
Ponieważ jedzenie jest antygenem, czyli substancją, która może leczyć, ale również szkodzić. Można to przyrównać do transplantacji krwi. Jeśli zostanie podana niewłaściwa, to krwinki białe zaatakują krwinki czerwone. Również jedzenie jest antygenem. To, co szkodzi jednemu, dla innego może być lekarstwem i na odwrót. Za większość wszelakich chorób odpowiedzialne jest nieprawidłowe odżywianie się. Często spożywamy pokarm, który nam szkodzi, nie zauważamy tego, ponieważ gdy jesteśmy młodzi, mamy bardzo dużo komórek macierzystych, które potrafią radzić sobie z problemami, które powoduje nieodpowiednie odżywianie się do pewnego wieku, w którym wszystko się zmienia. Do około sześćdziesiątego roku życia mamy bardzo wysoką zdolność samoregeneracji. Dlatego nie odczuwamy do tego wieku skutków ubocznych od przyjmowania pokarmów, które są niezgodne z naszym antygenem. Dlatego nawet jeśli odżywiasz się bardzo zdrowo, nie znaczy, że odżywiasz się prawidłowo. Warto zrobić sobie testy na tolerancję pokarmową i się tego trzymać, ponieważ to jak z grupą krwi. Nie każdemu każda pasuje. Pierwszym objawem nieprawidłowego odżywiania się będą choroby stawów, przewlekłe zapalenia oraz zwyrodnienia. Nie ma dobrej diety dla wszystkich. Każdy powinien sprawdzić, co powinien spożywać, a czego nie. Dlatego nie ma jednego przepisu na życie. Każdy jest inny, każdy ma inny organizm i na każdego coś innego działa. I pamiętaj, coś, co może ci pomóc, może również ci zaszkodzić. Czy to jedzenie, woda, czy zioła. Do wszystkiego powinieneś podchodzić z umiarem oraz z odpowiednią wiedzą o proporcjach. Jak widzisz, odpowiednio traktując swoje ciało, możesz dożyć bardzo sędziwego wieku w doskonałej kondycji. Zauważ, że Lee przeżył dwieście pięćdziesiąt lat, trenując innych. Nie zapominając dbać tylko o swoje ciało, ale również o swoją psychikę, która była dla niego równie ważna.